Tutaj mamy kolejne dwa z czterech w sumie punktowych fundamentów i tutaj bardzo ładnie widać, w jaki sposób te fundamenty były wkopane w wał, w jego konstrukcję skrzyniową. Tak? One uszkadzały tę konstrukcję, ale jednak stanowiły pewnie jakąś z nim całość. I tu mamy ostatni z tych fundamentów, przymurowany do widocznego w narożniku tutaj fundamentu baszty. Tutaj właśnie jest ten element domurowany do fundamentu baszty krzyżackiej i tutaj Państwo widzą taką belkę, właściwie pień nieokorowany, który biegnie w wykopie w kierunku północ-południe, czyli biegnie jak gdyby wzdłuż wału, ograniczając poprzecznie ułożone belki, które właściwie bierwiona, nie belki należałoby powiedzieć, bo nie są one obrobione w żaden sposób, które stanowią taką ulicę biegnącą przed konstrukcją skrzyniową. Tu jeszcze jeden rzut oka na ten fundament. I jednocześnie mają też Państwo lico fundamentu baszty, które pomiędzy tymi dość sporymi kamieniami jest uzupełniane mniejszymi, gruzem ceglanym, no i już trochę zaprawą też. Tutaj mamy rzut na fragment tego fundamentu baszty z góry. Może zdjęcie jest nie do końca czytelne, dlatego że pracowaliśmy w dość trudnych warunkach. Trochę się należało spieszyć, bo badania wtedy skończyliśmy 18 listopada. Chcieliśmy zdążyć przed zimą, a już byliśmy dość głęboko, bo skończyliśmy wykop na głębokości około metra poniżej poziomu morza. I dlatego proszę mi na słowo uwierzyć, że ten fundament baszty został zbudowany w konstrukcji opus implectum, czyli ma licowanie z tych kamieni na zewnątrz, natomiast do środka był wrzucony gruz ceglany, zaprawa, mniejsze kamienie, co tam było trzeba. I to jest całość tego wykopu. Częściowo, znaczy na następnym zdjęciu będę Państwu pokazywała, o właśnie, aj, za szybko, cały wał grodowy, ale to zdjęcie było robione za dnia, więc jest bardziej czytelne. Tutaj widzą Państwo tą konstrukcję przekładkową, o której mówiłam, takie ułożenie, właściwie takie ułożenie takiego rusztu przed wałem. Ten ruszt składał się z dwóch warstw bierwion i pod spodem pod nimi była trzecia warstwa, która była ułożona tak okazjonalnie, że tak powiem. Mianowicie tylko w tych miejscach, gdzie teren był bardziej podmokły, to jak gdyby dorzucano więcej drewna, żeby go troszeczkę ustabilizować.
Tutaj z naszej lewej strony mamy konstrukcję skrzyniową wału, natomiast tutaj po prawej wał już zaczyna się zdecydowanie obniżać, schodząc w kierunku fosy. Próbki, które pobraliśmy biologiczne tutaj z tych warstw poniżej drewna, przebadane biologicznie, wskazały nam na obecność roślin zwykle znajdujących się w wodach płynących. Więc fosa była nie tylko takim stojącym zbiornikiem wodnym, ale było to rzeczywiście ramię rzeki, które wyspę, na której znajdował się gród, tutaj od tej strony zachodniej opływało. No i tutaj jest jeszcze taki średnio czytelny element akurat na tym zdjęciu, potem będzie go lepiej widać. Jest to studnia zamkowa, też wykonana z drewna sosnowego. I też daty z tej studni pochodzą z lat 30. XIV wieku, więc nie pozostawiają nam żadnych wątpliwości co do swojego pochodzenia. I tutaj mamy zdjęcie już na cały wykop z odsłoniętym wałem, z zejściem do fosy, z konstrukcją skrzyniową. Tutaj widzicie Państwo, że zaczyna się drugi rząd skrzyń wchodzących już pod chodnik ulicy Sukienniczej, wychodzących poza teren naszych badań. Tutaj mamy fundament baszty krzyżackiej, te cztery fundamenty punktowe. Ten jest taki nędzny, dlatego że był eksplorowany tymi warstwami, o których mówiłam, i to, co Państwo widzą, to już jest ostatnia warstwa. No i tutaj jest zejście do fosy. Tu mamy profil południowy tego wykopu, czyli profil od strony ulicy Grodzkiej z zaznaczonym fundamentem baszty i z elementami wału grodowego wchodzącymi w profil, tak? Czyli biona budujące skrzynię wału. No i to, co powiedziałam, mamy tą studnię zamkową. Ona znajdowała się w bardzo bliskiej odległości, zaledwie jakieś 30 centymetrów od lica fundamentowego baszty. Te kamienie znalazły się tutaj przypadkowo, natomiast cała studnia była zasypana piaskiem. Postanowiliśmy ją wyeksplorować od środka. No niestety nie udała nam się ta sztuka, ale udało nam się o tyle ją odsłonić, że widzimy, w jakiej znajdowała się, w jakiej została wzniesiona konstrukcji. Tych belek, które były łączone na zrąb w górnych partiach, były trzy piętra, tak? Tutaj widzimy tylko jedno, natomiast były to trzy warstwy tych belek i pod nimi znajdowały się pionowo ustawione deski. Taką miała konstrukcję ta studnia.
Tu jeszcze widzimy, znaczy zdjęcie jest nieostre, ale pokazuje, że oprócz tego, że konstrukcja studni składała się z tych belek takich kwadratowych mniej więcej w przekroju, one były jeszcze obłożone z boków dranicami dodatkowo. I tutaj mamy już zdjęcie od środka. Widzimy właśnie te trzy piętra poprzecznych, poziomo leżących belek. I w jednym z narożników dodatkowo konstrukcja była wzmocniona jeszcze takim słupem, który jakby podpierał całość. Niestety też tylko tutaj jest profil zachodni wykopu, na którym widzimy fundament baszty, ten przymurowany fundament punktowy, przekrój przez studnię. I niestety też całej nam się nie udało wydobyć, dlatego że no, tutaj ta biała plama, którą Państwo widzą, to jest ten XIX-wieczny nieszczęsny fundament. Rzeczywiście w ogóle rozbić go było bardzo trudno, bo trzeba to było robić młotem zamocowanym do koparki, bo ręcznie nie byliśmy w stanie go usunąć. Natomiast późniejsze prace, te wykonane bez nadzoru, skutecznie zniszczyły i ten fundament baszty, i studnię. Ten fundament baszty jest teraz, nie wiem w jaki sposób mam to powiedzieć, ale jest odtworzony w piwnicach hotelu Fahrenheit, ale żeby trzymać się tego słowa odtworzony, to trzeba mieć bardzo dużo wyobraźni, bo jest tam ułożonych po prostu kilka kamieni, które tego fundamentu nawet nie przypominają w najmniejszym zakresie. No ale leżą tam jakieś kamienie pod szybką w podłodze i można to sobie zobaczyć, jeżeli ktoś bardzo chce, ale powiem Państwu szczerze, że ja nie chodzę tam tych kamieni oglądać, bo mi się robi słabo i zaraz widzę ten fundament, który został wywieziony koparką, więc nie. I teraz chciałam powrócić do tego slajdu, który pokazywałam wcześniej, mianowicie znajdujemy się teraz w tym miejscu, tu gdzie mamy ten mur. Można powiedzieć, że odsłonięcie tego muru to był absolutny przypadek, dlatego że znowu panowie zakładający instalacje wodociągowe musieli z hotelu podłączyć się do, Boże, zabrakło mi słowa, do kolektora, który biegnie pod ulicą Grodzką, mniej więcej na środku jej szerokości. I okazało się, że ten kolektor znajduje się na głębokości ponad 4 metrów, w związku z czym musieli zrobić taki głęboki wykop. I w pewnym momencie po prostu osunęła im się ziemia i odsłonił nam się ten mur, tak? Dzięki temu mamy Zachowaną właściwie od momentu skucia, czyli właściwie od powierzchni ulicy, bo to było tuż pod powierzchnią ulicy, od takiej wysokości współczesnego poziomu gruntu, aż do stopy fundamentowej. Mamy zachowaną całą wysokość muru fundamentowego i prawdopodobnie jest to założenie związane z parchamem.